Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Niedostateczny, a to jest kolejny materiał z serii od A do Z. Dzisiaj będzie Brand, tak? Tak to się zwie? Brand. No to lecimy dzisiaj nim na midzie. E, Runy masterki lewo, prawo i chciałbym też wam powiedzieć śmieszną rzecz. Ostatnio bardzo często na internetach widuję wszystko o Januszu Traczu, taki, można powiedzieć, mafiozo z plebanii. A to sta... sta Boże, ten, nie wiem, to powiedzieć serial? To raczej to serial był. Było tak dawno i teraz jest taki hype na niego. Wszędzie, na wszystkich takich stronach typu Fake czy jakieś inne takie pierdoły. Wszędzie on jest. Plan lekcji z nim, wszystko. Ja jedynie pamiętam jak z tego serialu, jak um, Tracz tego walnął, księdza... Boże, nie pamiętam jak on się nazywał. Obstawiam, że to był... Nie, to nie był Robert. Macie... Maciek albo Adam, ale nie pamiętam. I co walnął go raz w lewy policzek, później w drugi to było chyba w prawy, nie, pierw w prawy, później w lewy. I trzeci tak jakby ten ksiądz uniknął i wleciał. I coś tam ksiądz powiedział, że... A, jak on to powiedział? Że nie miał trzeciego policzka. No nie, to tak, nie, to mnie ładnie rozśmiesza, ale to było bardzo dawno temu. No i gramy na Yasuo, tak? Tak, no dzień dobry Yasuo. Gramy na Deadfire Touchu. No musiałem wam o tym powiedzieć i jeszcze powiem wam, że był Goryl, Osa, no nie... Raczej tego nie będzie nikt chyba z was kojarzył. I to później on był, ogólnie on był gorylem Janusza Tracza, ale e, później, w późniejszej tak jakby fazie tego e, serialu dowiadujemy się, że to był ten, e, jego brat. Gram na Yasuo, trochę będzie ciężko, ale znowu zobaczymy jak to pójdzie. Dobra, skupię się na grze, bo dzisiaj mam dobry humorek, taki H H X D. Trochę mnie ręce bolą. I jeszcze, Boże, co ja ostatnio widziałem, to wy sobie nie wyobrażacie. Idę sobie na siłownię, idę sobie H H X D. Patrzę i nie, ja tego naprawdę nie rozumiem. Stoją jakieś pindy, no nie wiem ile one miały tam lat. Nie wiem, nie ćwiczą, tylko sobie zdjęcia napierdzielają. Jak mnie to drażni! Albo są też takie, są parę typów takich babek na siłowni. Jedna siedzi na, przypuśćmy, na czymś, jak się pytasz, czy możesz tak jakby użyć tego, zrobić coś na tej maszynie, to mm, nie, poćwiczę i na telefonie coś robi. Jakbym jej taką wesoło... Nie no, lepiej tego nie mówię, ale to jest tak... Mm, trigger, nie? Trigger. Dobra, skupmy się, zobaczmy jak to pójdzie. Yasuo, siema Yasuo, gram z Twitch, Thresh, Sivir, na dole Alice. Co? Alistar w dżungli? To kto tam jest na locie? Gnar? Nowa meta. Nowa meta zawsze i wszędzie. Ja kiedyś myślałem, że ta postać to jest yy, Frielo, bo jej, tej postaci R K zadaje kolosalne obrażenia w teamfightie. I tak mogę wam jeszcze powiedzieć, Alistar gankuje na topie. Zobaczymy jego gank? Zobaczymy. Nie no, nie zobaczymy, bo on chyba umrze ten Alistar.
Najważniejsze tak jakby core itemy na tej postaci to są, ym, jakby ktoś nie wiedział, yy, myślałem, że flashuję. Yy, najważniejsze itemy na tej postaci, jakby ktoś nie wiedział, to jest Rylai, Rylai i, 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 i maska podpalająca. To są dwa najważniejsze core itemy. No obrażenie ma chore ta, ta postać. Ja kiedyś, naprawdę kiedyś myślałem, że to jest free elo i grałem tylko tą postacią. Więc troszeczkę, troszeczkę nie upyrkałem, jeżeli mam być z, was, z wami szczery. Yy, nie wiem, co to za dywizja, tak od razu mówię. Kiedyś nim grałem, więc na pewno postaram się zagrać nim jak najlepiej. No i zobaczymy, jak to pójdzie. Bardzo lubiłem y, farmić tą postacią, bo jak rzucimy W, to każda tak jakby jednostka, która jest podpalona, ale ma dużo farmy tutaj. Nie mogę mu pozwolić, żeby to sfarmił. Okej. Okay. Zgubiłem wątek, wiecie? Jakbym go trafił, to by umarł. To jest jakiś debil. Deadfire Touch raczej go nie zabije, ale musi cofnąć, ja to przepuszczę. O, waleczny ten nie. Ej, nie wiem, no. M M R D trzy, a... Nie, to... Takie tam. To znaczy, jak gram rankedy, to miałem M M R D trzy, a teraz? Nie wiem, nie wiem, co to mi dobiera. Bo ja mam Koreańców oraz mam... No, no takie boby, no <laughs> ja nie rozumiem. No Nordic. Nie, no nie, nie będę mówił, że Nordic jest gorszy, czy tam jakieś... czy coś. Ale no... Tak jest niby uznawane, że jest gorsze. Ale nie, bez przesady. Nie, nie masz takiej dużej różnicy, wiecie? O, ale mnie dżuknął. Ale mnie dżuknął, ładnie to zrobił. No Bóg, Bóg prawdziwy tej gry. Nie ma lepszego Tomasza. A, i muszę wam o jednej rzeczy przypomnieć. Jeżeli chodzi od A do Z. Ja niektóre postaci, postaci nie mam, więc troszeczkę dziwnie to będzie nagrywane, że pierw nagram sobie postacie, które mam, a później będę dopiero wrzucał, no nie wiem jak to dokładnie powiedzieć. Ogólnie będziecie mieć wszystkie po kolei postacie. Na razie nie mam pomysłu na jakąś inną serię, więc nagrywam tak jakby tą. Może ja mam popatrz, ile mam golda w szóstej minucie. Rzadko kiedy ja mam tyle golda. Zazwyczaj gram, to nie mam tyle. Obstawiam, że ten Yasuo zaraz trzy, dwa, no już jest, dobra. Nie ma flesza?
Dobra, masz... Jaki on ma nick? Yy, dziewięć sześć. dziewięć sześć. Jeżeli to jest jego rocznik, to nieźle. Dobra, zaczynamy. Ogólnie też często widuję mm, z Roa. <laughs> X D, masz. Trzymaj. Dobra. Kupimy kapcie. Zrobimy się... No nie wiem w sumie, jak się zrobimy. Często widuję z Roa. Zrobimy się lekkiego czołga, co? No wiem, no nie powinienem tak budować, ale no muszę być trochę tanki, oni mają... Co tu oni mają? Jak we mnie wbije Alistar dobrze, Yasuo dorzuci R K, albo Wukong dorzuci dobre E R K. Co jest dziesięć jeden w siódmej? Ja pitole. Zrobimy tak. Jeżeli... Jeszcze raz zagram, jeszcze jedną gierkę. Jeżeli będzie to samo, to wrzucę to. Często, często takie wesołe gierki są, można powiedzieć. Oj, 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 źle to zrobiłem. Dokładnie. Ja myślałem, że go trafię. No, o nie, kanona spaliłem. Niedobrze. Co jest Yasuo? Nie wiem, jaka to jesteś dywizja, ale jesteś na pewno... Jesteś dużo niższy, bardzo niska dywizja, bym powiedział. On musiał do tego podejść, dlatego użyłem W. Oje, co? Ja go trafiłem? Mogę użyć R-ki, on by umarł. Jeżeli on dobrze podejdzie, to on umrze. Podejdź do tego. Żeby miniony, miał miniony, yy, na którym może się odbić, tak jakby. No tutaj są dwa. Nie wiem, że tego nie podejdzie. Poczekamy na nowego wave'a. Ogólnie matchup ma pięćdziesiąt pięćdziesiąt. No ale troszkę gorzej, gorszy jest, no. Nikt gorszy, nikt lepszy. Raz się przerywa, raz się przerywa, no. Z tym już nic nie zrobimy. Team of Dżungli mam w ogóle, to to jest nowa meta. Jak miał Pink Warda, no odpuszczam mu tego mida, ale... Ale... Rzuciłem mu Ignite'a, bo nie byłem pewny, czy wszystko mu, całe H P mu zejdzie. Cześć Alistar. A w ogóle Alistar w dżungli, Team of dżungli. No let's go. Let's go. Nie wiem, co to są za mety jakieś koreańskie. Farmę mam... No mogę mieć około w tej minucie. Tak mi się przynajmniej wydaje. Hmm, mogłem mieć siedemdziesiąt parę. Ojej, znowu kanona spaliłem. Najgorzej. trzynaście dwa. O, zobaczmy naszego Yasuo. O mój Boże. Dobra, zabili. No dobra, ja się cieszę, że zabili moich. Bo nie będzie surrender. Chyba że zaś się wywalą we dwóch. Coś mi się wydaje, że zaś się to stanie.
No najwyżej będzie krótki odcinek. No nie, no... Jak takiego parapeta mi trafiło, no to ja nic z tym nie zrobię. Gość się na minionach prawie tam wywrócił. Mam R-kę, mam... Stop, sto sześć, sto dziewięćdziesiąt... Nie no, mam na całe combo raczej. Mam do Roa? Mam do Roa, więc ja się zaraz cofnę. Farma, mam tragedia. Tragiczną, tragiczną. Dlaczego używam spell do farmienia, żeby jak najszybciej się cofnąć, jakby ktoś nie wiedział. On Drake'a robił. Co, co to za Drake jest w ogóle? Okej. Ja, ja maksuję E. Niektórzy na brandzie maksują W. E, no bo ma tam... Może zadać A O E. A E bije tylko jednego. No chyba że nałożycie trzy staki, no to wtedy wszystkich biją. Ale z E się nie da trafić, a ja wolę spell, którym wiem, że na pewno trafię. No w ten sposób, że to nie jest skillshot. Wow.
Sojusznik pokonany.
Dobra. Nie.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Nie no, dobra giera. Dobra, wywalają się spoko. Jak to wygląda sytuacja? Każdy farmi jak bo... O, patrzcie ile farmy! Tyryryry. Nie no. Co oni tam kombinują? Ja muszę popatrzeć, jak oni grają, bo ja nie wiem, co tu się dzieje. Dobra, nie będziemy patrzeć na to. Tego mnie sfarmił raczej. Pora robimy maskę podpalającą, a później relają. Oczywiście pamiętajcie o Pinkwardzie, przypominam. W każdym moim materiale przypominam o Pinkwardach. Uuu, fleszyk Yasuo! Wow, nieźle.
Sojusznik pokonany.
Mm, nie mam jeszcze tyle A P, żeby rozwalać na raz. Szkoda. Ogólnie też Echo Luden jest spo... Ojeju, szkoda. Gonimy krowę? Ten ma szósty, ten ma ósmy. Jakieś bajty są. Dawaj ich trash. Na pyrkę, na pyrkę ich tam, bum bum. Czuję, że on to zrobi. Ojeju. Czuję, że oni mnie zrobią.
Pokonany. Dwa trupy.
<laughs> X D. X D.
Sojusznik pokonany.
O, co to pisze? Co tu się stało na telefonie? Aha. Dobra. Yy, Timo, dawaj go, w mordę go lej. To nie tak.
Pokonany. Przeciwnik pokonany.
A co, przecież ja go dżuknę.
Dwa trupy.
No i dobra, jest Tomka. Ja go tam dżuknąłem, nie wiem, czy to widzieli, czy on wleciał z tego W. Co za bydlak! <laughs> Jaki bydlakor! Dobra, to raczej miniony po farmie.
Serio? Ile tam H P wam pozostało? Dwa. No like this. Dawać mi pierwszego tureta.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Pierwszy tu... O, w dupę, to nie pierwszy turet, na tobie był pierwszy turet. No nieważne. Yy... Lag. Cześć, ziomuś. Jak się bawisz?
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
jeden trzy. No nie ma za bardzo ze mną szans, ale... Będzie tak skakał? Ja myślałem, że będzie skakiwał. Duble... Co to? Duble jungle? Alistar? No podwójna dżungla, dopiero teraz zauważyłem. Hmm.
Udało ci się zabić wroga.
Ciekawa gra. Co, co myślicie o takich grach?
Nie do powstrzymania.
Bardzo mi się podobają. Mm. Kurde, wiecie co? Ja nie mogę nagrywać tego w godzinach porannych, bo... Muszę grać wieczornych to nagrywać, bo inaczej to będzie kiepsko. Widzę, że w porannych godzinach same takie boby grają. Bez obrazy. <laughs> Bez obrazy, jeżeli ktoś z, z nich to ogląda.
Sojusznik pokonany.
O nie, teraz leżę. dziewięćdziesiąt dziewięć procent, jeżeli on nie ma flash. Dobra. Dobra. <laughs> Ale dipsy. E, popatrzcie, ja mam tylko Roa. A idzie Kench. Okej, popatrzmy. Potrzebuję maski. Wow, przeskoczył. No Wukong leżysz, nie masz szans z tą Kenchem. Teraz ostatnio widuję, widać go w Korei. Tam nie wiem, jak to dokładnie powiedzieć.
Przeciwnik pokonany. Przeciwnik pokonany.
Za często rekaluję. Blue by mi się przydało.
Zniszczono twoją wieżę.
Tam Kench siedem trzy. Idź mi stąd. No nie ma tych kaczek. No szkoda. Oj, oj, oj. Ojejku, jeszcze to tak z... No like this. No dwadzieścia minut gierka, no takie to są najlepsze z moim internetem. Ajajaj. O! No w... Mm. Nie, no jest, nie wiem, chyba cztery pralki popaliłem. To już, co tak nie powinno być. Naprawdę, to już... Tak to nie. Dobra, tam jest Wukong. Alistar, cześć. A mi to podpierdzieli. Bo zrobimy tak, żeby te malutkie chociaż zebrać.
A, myślałem, że on podejdzie. Mój błąd. O, odzyskałem blue. Urf, urf. Myślałem, że podejdzie do... Y, tutaj, nie wiem, kto to stał, Gnar? Ale popatrzcie, w ogóle w tej, w tej grze cały czas coś schodzi. Nie wiem, mam tutaj na myśli, że nie, nie bijemy się na midzie, tylko wszędzie. Tak jak w Korei. Jak widziałem tam na streamie tego. Yy, jaki on miał nick? Ten co gra Lee Sinem. Dobry jest. Yy, Rush? Chyba tak się, chyba tak się nazywa. Dobry jest, dobry jest z Lee Sinem. Ale fajnie się mogę na siedem pingu, to naprawdę na siedem pingu się... Z tego co ja widziałem, to jest poezja. Mógłbym też Morello zrobić, żeby miał tą mniejszą regenerację. Też jest okej Morello. Ghost odpalił. Ja pierdzielę, Kent z Ghostem. Drugie maksuje W, no Q to raczej się nie opłaca. Nie mam co rzucić. A chciałem E rzucić w powietrze, ale tak się chyba nie da. Nie miał R, to mi ich pozabijał. Szczerze. Pralka. Jest! Mamy praleczkę. Let's go, baby. Nie wiem, czy on ma latarnię już. Wesołe dipsy mam. Hmm. Tamken cztery dedy. No ale bo on jest YOLO. YOLO widzę. YOLO graczyk trochę z niego. Ładnie. Nie trafiłem. Hmm. Szkoda. Mam na maskę? Mam na maskę, więc teraz rykalne zaraz. Nie no, nie rykalne. Jak najwyżej się wypierdzielę, to wtedy pójdę do bazy. Dwieście. No Deadfire Touch, działaj mistrzu. Na Cassio najlepszy z Deadfire Touch. Ostatnio widziałem Cassio z, z tą masterką do biegania szybkiego. Z tą, nie wiem jak to się nazywa. Coś tak popierdziela. Masterka na lewo od... Yy, od yy, piorunów. No ja zrobię to tak, no stójcie obok siebie. Teemo zabił. <laughs> Oh, babe, it's a triple. Ja wiedziałem, że ona ma tarczę. Spodziewałem się, że mam większy burst. Tak szczerze. Myślałem, że mam, mam większy burst i ją szybciej złożę. A tu jedno. O, pralka. W dupę. O. Rzucę Ignite'a po prostu. O, zabiłem. <laughs> Egzekucję. Masz. Ta, trze ten, ta trzecia tak jakby od pasywy. To jest coś pięknego. Ojej, to jest tyle minionów. Szukaj mnie. Powinien dostać. What the fuck. Dobra, ja spierdzielam. See ya, nerds. Cheap thrill. Dobra, uciekamy. trzydzieści sekund. Mam na maskę, mam na kapcie. No to będę teraz, teraz zobaczycie prawdziwy damage e, Branda.
Teraz będzie moc. Kto ma siłę, kto ma moc, nie? Teraz tak będzie.
Drużyna
Ja nie wiem, co to C D R, jakbym brał z T P-kiem. To wezmę sobie penę. Teraz Relay. I teraz jesteśmy już... Jak będziemy mieć Relaya, chyba w tej grze już tego nie zobaczycie, ale ogólnie jakbyście mieli te trzy itemy, no cztery, tak trzy? Tak, trzy. Roa, to i Relay. Maska, Roa i Relay, tak. No to wtedy jest naprawdę rzeź. Mam nadzieję, że dobiję. Fuck you, masz. Hej! Teemo wyjdzie z gry? E, nie wyszedł. Czasami jak podpierdzielam komuś tam, no podpier-, to czasami mi się zdarzy, no. Że komuś podpierdzielam coś, to wychodzą z gry. O nie, pralka jest moja. No w dupę ukradł mi. No zdarza się. Chciałem zobaczyć, ile mu moje E zadaje. Z Deadfire Toucha i z maską. Nie milion, tylko niech podejdzie. No z W. <laughs> Beka. A jakby go złapał, już by leżał. Mm. No, nieźle. Nieźle, chłopaki. Alistar.
Dominacja.
Widzisz latarnię? Yasuo Speed Push! O, jeszcze ostatnio widuję Yasuo z Frozen Malletem, o. Do, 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 do. Uuu, jakby to siadło.
Przeciwnik pokonany.
Nie, no my ich roz, roz, zniszczyliśmy ich. My ich zniszczyliśmy w tej grze. O, Wukong.
Przeciwnik pokonany.
No i zabierają mi fragi. Zaraz James Bonda zrobię. A już nie mogę. No dobra, źle popatrzyłem. Bum. Hmm. Mógłbym R-kę rzucić, ale nie wiem, czy to trafię. Wiecie co? Mam pomysł. No nie, nie tak. Szkoda. Chciałem, żeby się chociaż jeszcze raz odbiło. Ale jednak nie. Zabierze mi to. Ja to czuję. Czuję to. Zostaw to! No widzieliście? A? Bydlak?
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
No chodźcie, popatrz. Grompa masz, chodź. Bierzesz? Albo walnie i mi przerwie recall? Nie wiem, co on robi. Czy on czeka, że recalluje, wtedy będzie robił, czy czeka na kogoś? Czeka na kogoś, dobra. Jakby nie użył tej C V-ki, to może by czekał na to, aż odejdzie, żeby mu nie ukradł. No zobaczmy, Tahm Kench. Z Ghostem? Gdzie jest Tahm Kench? Z Tepekiem i Ghostem, okej. Bo jak nie poustawiałem w ogóle. Wow, nieźle. Kliknę to tak.
Teemo w dżungli. Let's go. Ajajaj. Uuu, uuu, uuu. No zabiją. Nie no, ten Deathfire tak super działa. Na brandzie. E, jeden autoatak leży.
Przeciwnik pokonany.
No Teemo już tu flanki robi, no. Teemo flanker. Nie wiem, oni są, wydaje mi się, że oni są premade, ale nie jestem pewny.
Koniec.
No Teemo zdechł. This team. No, <laughs> tragedia. Tragedia.
Seryjny zabójca.
Przeżył jeszcze, no. jeden pięć. No stratę mają God. Halo, a to Sivir.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
A ty Gnar jakie masz? Nie no, Gnar ma w miarę normalne. Porównując do reszty, to ma normalne. I nie dają surrender. A, ciekawe. O, tam can dive. No.
Pokonany. Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
Uuu, ładny dżuk. Uuu. A to mnie oszukał. Masz. Pobaw się z Yasuo.
Legenda.
<laughs> X D. Wesoły damage, nie? Gościu? Fajny? Podoba ci się? Mi się podoba. Mi się podoba. Bardzo. A jestem fidnięty jak, jak świnia. Jak świniak jestem fidnięty. Zaraz na ubój idę, nie? Jest, kanon jest mój. Chodź tu, golem.
Przeciwnik pokonany.
Alistar. No nie, no nie będziemy go gnębić. Albo chodź. On wiedział. X D. Best flash E U. Co? Koreański flash? To był najlepszy koreański flash. Taki dżuk. Ła! A w ogóle jestem tu. Nie, no bez flash. <laughs> A takie... X D. <laughs> Nie wiem, może wie kim jestem.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Może wie. Ale raczej wątpię.
Przeciwnik pokonany.
Ale się śmieszkuje tam na bank.
Koniec serii.
Na pewno śmieszkuje z takiej gierki.
Dwa.
Albo po prostu to napisał, tak o. Dobra, mam trzy itemy, tak jakby korowe dla tej postaci. Teraz Void. Voida możecie robić po tych itemach. Yy, Void albo... Void i Rabadon. Albo Zonie, jeżeli jest przeciwnym Z. Tych trzech przedmiotów bym nie zamienił za nic. No chyba że jakoś by nerfy podostawały, ale takie mocarne, no to wtedy...
To wtedy można, ale raczej nie wydaje mi się, żeby, żeby była inna opcja. Blue stało. Patrzcie na ten damage. To jest jak użyję to i to jest ten trzecia pasywa. To to z milion daje, nie? Dobra. Co jest Alistar? Alistar, jak się bawisz? Powiedz mi, mistrzu. Oni wiedzą, oni wiedzą. Jeszcze go to slowuje, nie, no to coś pięknego. Pół H P z E. Pół H P, no trzy czwarte. Przy trzystu dwudziestu dziewięciu A P. No to, to też naprawdę. Pozdro sześćset na rejonie, jak to mówi bardzo dobry raper. Ten raper, zawodnik M M A. Nie pamiętam dalej, jak to było. No chodźcie, bu-, no chodźcie tu, misiaki. Dobra, zrobimy tak. A Twitch idzie. Gdybym miał flesza, to bym wyfleszował nawet. Tak o, o idzie Gnar. Ła-, to było dobre, dobre to było. Ale on nie jest tanki, bo nie ma fragów, nie ma farmy. No, no normalnie, wiedział, no wiedział, że to się tak skończy. Ha, ha, ha. Ale nie chcę dać surrender, nie wiem dlaczego. He, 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 ja się śmieję, patrz, he, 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 he. Słuchaj, słuchaj no. Zobaczmy ile... Zobaczę, chcę zobaczyć, ile As-, Alistarowi walnę z jednego E. Albo z Q temu Wukongowi? Pół H P. Z Q, gdzie ja to nie mam... What the fuck, rzucił latarnię i znikła? O, ale on jest na pasyw... Ojeju, ale on bije. Na, <laughs> na R C jak szybko znika. To jest w ogóle... Czego zabije? Uuu, nieźle. Rzucę mu R-kę, masz, trzymaj. A nic mu nie zdało. No więc co, mam nadzieję, że wam taki materiał się spodobał. Zapraszam do łapkowania, subskrypcji, do innych materiałów od A do Z. Jeżeli ten materiał... Sprawdzimy, zaraz jeszcze raz zagram. Jeżeli będzie to samo, albo będzie mój team będzie tak wyglądał, to wrzucę wam po prostu to. I to było na tyle. Na razie, cześć, bang, po.